HomePod Mini, tak samo jak i większy HomePod, oficjalnie w Polsce nie jest dostępny. Tak więc jeśli zdecydujemy się na zakup głośnika od Apple'a, to możemy udać się za zachodnią granicę i kupić go w Niemczech. E, możemy również kupić go poprzez Allegro i strasznie przepłacić. Ewentualnie możemy zrobić to co ja i udać się do Chicago w U S A, Stany Zjednoczone Ameryki i podjąć próbę kupna białego HomePoda. Ponieważ HomePod Mini jest dostępny w dwóch kolorach, białym, a także Space Gray. I tu taka ciekawostka, jeśli nawet w Apple Store, jeśli podejmiemy próbę kupna czarnego HomePoda, nie ma problemu, są dostępne od ręki. Na biały trzeba czekać dwa trzy tygodnie. Podobnie wygląda sytuacja w Best Buyach, gdzie jeśli wejdziemy do Best Buy'a i zapytamy o HomePoda Mini, to padnie pytanie: Did you mean Google Home Speaker? Tak, bo Apple i Google to to samo, tak więc brawo dla pracowników Best Buy'a. No, zajebiście. Ale biorąc pod uwagę, że mamy już luty, a w Best Buyach ciągle widnieje ogromna reklama Cyberpunka, to można zrozumieć tę niewiedzę. No i sytuacja z dostępnością w Best Buyu wygląda tak, że białe, nawet jak na stronie widnieją informacje, że w sklepie jest kilka sztuk, to albo nie ma w ogóle, albo jest jedna sztuka. Natomiast jeśli chodzi o czarne, to spokojnie możemy wziąć całą paletę, tylko nie wiem, jak to załadujemy do samolotu. Tak więc skończyło się na tym, że mam jednego białego HomePoda Mini, a także cztery niedostępne monsterki w Polsce. Bo miały być dwa HomePody Mini, ale no niestety skończyło się na jednym. No i oczywiście w Ameryce HomePod Mini kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i na tym cena się nie kończy, ponieważ każdy stan ma swój podatek i w przypadku stanu Illinois podatek wyniósł dziewięć siedemdziesiąt pięć dolara. Tak więc sto dziesięć dolarów, już nawet po przeliczeniu Revolutem wychodzi jakieś czterysta dziesięć złotych, nawet po najgorszym kursie w tej chwili. Tak, i oto jest. Prosto z Ameryki. I Monsterek też z Ameryki. O yeah. Okej, tak prezentuje się pudełko z naszym HomePodem Mini. Oczywiście jeśli mamy białego HomePoda, to mamy białe pudełko, a jeśli mamy HomePoda w kolorze Space Gray, to mamy pudełko w kolorze szarym, czarnym Space Gray. I oczywiście możemy zobaczyć, że nasz HomePod Mini ma panel dotykowy, a także wyświetlacz, który będzie się z nami komunikował. No i oczywiście z boku możemy zobaczyć, jak wygląda nasz HomePod Mini. No i mamy grafiki HomePod Mini po każdej ze stron. Oczywiście na spodzie mamy informację, że HomePod Mini, i tu jest ważna uwaga, Siri pomoże nam załatwić rzeczy z dowolnego miejsca w naszym pokoju albo w pomieszczeniu. Dodatkowo też wraz z premierą HomePodów Mini pojawiła się funkcja interkomu, która działa również na zwykłym HomePodzie. No ale nie ukrywajmy, biorąc pod uwagę, że w Polsce mieszkamy w apartamentowcach, w apartamentach o powierzchni czterdzieści metrów kwadratowych, no to raczej nie potrzebujemy HomePoda w każdym pomieszczeniu. Co innego, jeśli mieszkamy w rezydencjach o powierzchni osiemdziesiąt metrów kwadratowych i mamy na przykład parter, a także pierwsze piętro. No to tu już HomePod Mini by się przydał w każdym pomieszczeniu. Aczkolwiek to też mija się z celem.
<clears throat> Tak, i oczywiście przy użyciu HomePoda Mini, jako że wspiera Siri, to możemy również sterować naszym inteligentnym domem. Pod warunkiem, że mamy akcesoria, które są podpięte pod nasz inteligentny dom i łączą się z naszym iPhone'em, bo jeśli się nie łączą z naszym iPhone'em albo z innym i-urządzeniem, no to wtedy możemy kupić Google Home Mini Speaker. Ok, tak więc po tym wprowadzeniu pora otworzyć HomePoda Mini z Ameryki. Mam nadzieję, że Donald Trump nie wyskoczy z pudełka. Wow. I oczywiście na samym początku mamy naszego HomePoda Mini. Ale to jest lekkie, wow. Nice. Fajnie. Ok, następnie oczywiście mamy trochę papierkologii w pudełku. Jedna naklejka Apple'a, jakby ktoś chciał sobie nakleić go na HomePoda. A także podstawowe informacje, jak łączymy HomePoda z naszym iUrządzeniem. I oczywiście panel sterowania, jakie ma funkcje, co możemy zrobić i w czym może pomóc nam Siri. Ok, i oczywiście informacja o gwarancji, tak więc rok międzynarodowej gwarancji, aczkolwiek jakbym poszedł do iSpotu, to by mnie popatrzyli na mnie jak na idiotę. No okej, oczywiście to, czego nie ma w iPhone'ach najnowszych, to mamy dwudziestowatową ładowarkę, aby podpiąć sobie HomePoda Mini. Oczywiście nie musimy jej używać, możemy kupić sobie na przykład oryginalną ładowarkę za osiemdziesiąt pięć złotych na promocji. Również możemy używać dowolnej ładowarki mocniejszej niż dwadzieścia watów, bo dopiero po przedostatniej aktualizacji do HomePodów możemy używać osiemnastowatowej ładowarki wraz z HomePodem Mini. Tak więc jak chcemy, możemy, używamy oryginalnej ładowarki, jak nie chcemy, to kupujemy na przykład trzydziestowatową ładowarkę od Blitzwolfa albo ładowarkę Ugreen, gdzie masz cztery złącza, z czego trzy to są U S B typu C, ale wtedy trzeba bawić się w Pitagorasa i pamiętać o tym, jakie obciążenie idzie na każdym złączu, tak żeby wystarczyło na naszego HomePoda. Okej, tak więc HomePod trochę wygląda, jak byłby brudny, ale no przysięgam, to jest nówka sztuka, tak więc nie jest brudny. Chyba. E, powiem tak, bardzo mały, bardzo lekki i jeden z powodów, dla których go kupiłem, to nie tylko obecność w Ameryce, ale również fakt, że jest mały. No i wygląda ładniej niż gigantyczny, zwykły HomePod. Oczywiście kabel U S B typu C w oplocie, zamontowany na stałe, tak więc szkoda, bo osobiście bym wymienił sobie na krótszy, jakbym potrzebował, albo na dłuższy, jakbym potrzebował, dłuższy kabel.
Wow. I oczywiście logo Apple'a. Ok, kabel o długości raczej długi, wydaje mi się, że około będzie półtora metra może. Ok, tak więc nie pozostaje nic innego jak znaleźć wolną e, ładowarkę, może wezmę tego Ugreen'a. I też taka uwaga, jeśli zdecydujemy się na zakup HomePoda Mini w kolorze Space Gray, to oczywiście będzie HomePod Mini w kolorze Space Gray. Tak samo i kabel będzie również w oplocie i w kolorze Space Gray. Problem jest taki, że ładowarka, jaka będzie do niego dołączona, będzie w kolorze białym. Ok, tak więc podpinamy do prądu HomePoda Mini.
One eternity later.
Ok, oczywiście bierzemy nasze iUrządzenie i oczywiście wykryło, że mamy HomePoda. Konfigurujemy. W którym pokoju HomePod Mini? Ha! Biuro. No i tu jest oczywiście problem, jeśli chodzi o języki, tak więc angielski Great Britain. Ok, oczywiście możemy wykorzystywać HomePoda Mini do e, poleceń osobistych. Fajnie. Spróbujemy. Muszę włączyć Siri. Ok, i teraz oczywiście przesyłamy sygnał z HomePoda Mini do kadru w iPhone'ie, tylko niech ja wyśrodkuję. O, wyśrodkowałem. two thousand years later. Połączył się.
Hi, I'm Siri. Welcome to HomePod. You can't tell, but I'm waving. To get my attention, say, "Hey Siri."
Hey,
Started. Say, "Hey Siri, what can you do?"
hey, what can you do?
I can do lots of things.
Great.
Turn on the lights, give you a news update, and tell you about the weather. Now you try. Say, "Hey Siri, play some music."
Oczywiście to ważna uwaga, e, Apple News w Polsce nie działa, tak więc hey, play some music.
I'm on it.
Great.
Okay, here's a station just for you.
Um,
Sorry, there was a problem with Apple Music.
hey, what's the weather today?
It's currently cloudy and three degrees. Expect rain starting in the afternoon and cloudy skies early in the morning. Temperatures will be fairly consistent, averaging about three degrees.
No fajnie, oczywiście iPhone musi pobrać uaktualnienie do HomePoda Mini, tak więc no zajebiście. Mając w naszym apartamencie HomePoda i mając oczywiście kompatybilne iUrządzenie w aplikacji Mój Dom, pojawia się ikona, dzięki której możemy wysyłać wiadomości z dowolnego miejsca, gdzie jesteśmy, do naszego HomePoda i w tym momencie nawet nie jestem podpięty pod Wi-Fi, tak więc to idzie wszystko przez Orange L T E.
Wysłać wiadomości z dowolnego miejsca, gdzie jesteśmy, do naszego HomePoda i w tym momencie nawet nie jestem podpięty pod Wi-Fi, tak więc to idzie wszystko przez Orange L T E. Kolejna ciekawa funkcja została ulepszona wraz z premierą najnowszej wersji oprogramowania do HomePoda Mini. Oczywiście wykorzystujemy wtedy chip U jeden, który jest w HomePodzie Mini, a także w iPhone'ach od jedenastki i tu działa na Apple Music, a także na Spotify. Tak więc jak ktoś ma Spotify'a, nie musi się obawiać, że wyrzuca pieniądze w błoto. Jeśli słuchamy muzyki na naszym iPhone'ie i zbliżymy iPhone'a do HomePoda Mini, to wtedy mamy haptykę, wibrację, a także pojawia się nam komunikat o tym, że muzyka została przetransferowana z naszego iPhone'a do naszego HomePoda Mini i teraz gra sobie na HomePodzie Mini. Oczywiście to działa również w drugą stronę, jeśli gdzieś wychodzimy i muzyka gra na naszym HomePodzie Mini, to możemy ją zabrać ze sobą, wtedy klikamy po prostu w to powiadomienie, które wyskoczyło i zniknęło, przekaż do iPhone'a, czy jak to tam było. Intercom.
Go ahead.
Idę do Żabki, co kupić?
Okay, intercom to everyone in Mojdom.
Idę do Żabki, co kupić? Nice.
Two hours later.
Jedną z ciekawszych opcji, do jakich możemy wykorzystać HomePoda Mini, jest możliwość rozmawiania przez niego, tak więc hey Siri, call on the speakerphone Arab Money.
Calling Arab Money, iPhone.
Halo, halo?
Arab Money!
Arab Money.
Czyli wszystko działa.
Jak mnie słychać?
Jest w porządku, mogę zawsze sobie ciebie podgłośnić. Na maksa w tym momencie jesteś.
Mhm.
Rozumiem, że nie ma żadnego echa.
Nie ma echa. Rozumiem, że było warto.
Yep. Tylko sto dziesięć dolarów i jedna podróż do Chicago.
Yep. A, w sumie niedaleko.
Znaczy, dziękuję za zakup mi HomePoda Mini, a także za wzięcie udziału w tym unboxingu.
I, i losowaniu.
<laughs> Taczka gruzu pod stadionem, tylne wejście.
Talon na balon.
<laughs>
Dobrze, życzę miłego odsłuchiwania.
Dobrze, tak więc teraz zakończę rozmowę poprzez Siri. Hey Siri, end the call. Perfect. Okej, tak więc nie pozostaje nic innego jak puścić piosenkę na różnych poziomach głośności.
Let's not come off too impressed. How about we just do our best to express what we're thinking? Don't even know your name, but the way you're touching me is telling me it's gonna change. Like, telling me it's gonna change. Like, We've been trying to find. So come and have this drink beside me. Let's open up, go speak your mind. I just wanna have a conversation, no obligation. Show me vulnerable. Show me vulnerable. No obligation. Show me vulnerable. So come and have this drink beside me. Let's open up, go speak your mind. I just wanna have a conversation, no obligation. Show me vulnerable.
A, tak więc tu może paść pytanie, czy warto kupić HomePoda Mini? To oczywiście zależy od tego, do czego go potrzebujemy. Jeśli do szpanu, to równie dobrze możemy kupić go na AliExpress za sto dwadzieścia złotych. Oczywiście to jest marna podróba. Oczywiście jak mieszkamy, tak jak mówiłem wcześniej, w willi, gdzie mamy kilka pomieszczeń i możemy kupić kilka HomePodów, żeby była łatwa komunikacja między domownikami, to jak najbardziej. Okej, tak więc to był unboxing HomePoda Mini w kolorze białym z Ameryki. Jeśli podobał się tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału. Hey,
Uh-huh.
what do you think about HomePod Mini?
A visit to apple dot com should be able to help you with that.